Siema, witaj w 50. odcinku Pączka. Ja nazywam się Filip Pikalski, jestem gospodarzem tego wątpliwego show. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz i nie widziałeś wcześniejszych odcinków, to założenie jest takie, że przez cały 2015 rok, dzień w dzień, pojawiać będzie się jeden odcinek. Codziennie, dokładnie o godzinie 9 rano. W Pączku poruszam wiele tematów. Trochę mówię o sobie, ale więcej mówię o otaczającej mnie rzeczywistości. Mówię o jakichś ciekawostkach, rzeczach absurdalnych. Komentuję to, co dzieje się w Polsce, to, co dzieje się na świecie. Staram się nieść uśmiech, aby ten szary dzień pełen trosk wypełnić chociaż przez chwilę taką naiwną, niezobowiązującą radością. Jeżeli jesteś stałym widzem, to dziękuję Ci za dotychczasowe wsparcie, za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze. Pamiętaj, że to dla Ciebie tworzę ten program. Dobrze już więc, moi kochani, bez zbędnego przedłużania chciałbym Was zaprosić na premierowy pokaz 50 twarzy Pączka. To jest właśnie największa zmora nagrywania w bloku. Już miałem kilka razy taką sytuację, kiedy miałem czas na nagrywanie, miałem tą chwilę, ten moment, kiedy mam nagrywać, zaraz idę do pracy, zaraz robię coś innego, tu jestem z kimś umówiony. I mam te pół godziny na nagranie. I właśnie wtedy sąsiedzi zaczynają swój remont. 50 odcinków za nami, a 315 przed nami.